Wielką sztuką jest modlitwa. Znamy katechizmowe określenie modlitwy jako rozmowy duszy z Bogiem. Dialogu, jaki człowiek prowadzi z niepojętym. Jednak jaki jest przedmiot tej modlitwy, sami wiemy, że może on być różny. Dzisiaj w Ewangelii dany nam jest przykład doskonałej modlitwy. Jezus podczas ostatniej wieczerzy modli się za tych, których kocha najbardziej. Możemy znaleźć podobieństwo także i w naszej modlitwie. Ile razy w naszej rozmowie z Bogiem podejmowaliśmy trudne dla nas tematy, nie tylko dla nas, ale też tematy związane z naszymi bliskimi. Ile razy Pan Bóg słyszał modlitwę o uwolnienie z niewoli alkoholowej męża lub syna. Ile razy słyszał modlitwę o to, by dzieci powróciły z powrotem do Niego. Ile razy słyszał modlitwę o to, by rozwiązać jakieś problemy w życiu osób, które kochamy. Jezus w tej doskonałej modlitwie, jaką proponuje podczas ostatniej wieczerzy i która jest dla nas wzorem, mówi: chcę, żebyś ustrzegł ich od złego. I jeżeli rzeczywiście zależy nam na życiu naszych bliskich, tych, których kochamy, to powinniśmy się modlić przede wszystkim o to, aby Bóg nie pozwolił im wkroczyć na drogę zła. To powinien być przedmiot naszej modlitwy. Nie ich doczesne szczęście. Chociaż pewnie tego byśmy chcieli, żeby dobrze im się wiodło w życiu, także pod tym kątem materialnym. Ale to, by ich dusza, ich duch zawsze pozostał wierny Bogu. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, powinniśmy postawić sobie jedno pytanie. W jaki sposób modlę się za moich bliskich? Myślę, że wiele osób każdego dnia Panu Bogu przedstawia w swoich modlitwach życie i sprawy tych, których kochają najbardziej. Jednak jaka jest jakość tej modlitwy? Czy modlimy się tylko o doczesne szczęście tych, których kochamy? Czy może jednak modlimy się jak Jezus? Boże, ustrzeż ich od złego. Spraw, aby nie weszli na złą drogę, aby nie odeszli od Ciebie. Ta pierwsza modlitwa nie jest modlitwą złą czy niepoważną. Bóg jej wysłucha, ale pragnie przede wszystkim, byśmy zatroszczyli się o dobro duchowe tych, na których nam zależy.
Niech zatem przez cały dzień towarzyszą nam słowa z liturgii mszy świętej. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego. Spraw, abyśmy nie pożądali i nie chcieli nigdy wejść na drogę zła, ani my, ani ci, których kochamy.